Ja pier... Cześć! Długo nie było mnie, co? Cześć, ściszę dźwięk gry, bo tak za głośno jest. A nie, chyba grę... A nie start the game! <laughs> Nie to opcja! <laughs> Dobra, wyszedłem z drzwi. Hello! Jestem youtuberem, <laughs> nagrywam stream o jakimś...
Siema, Eniu.
Co się stało? Wszystko jest pod nagrywką. Tak czy siak piwo jest. Wiecie no. Na wszelki wypadek. Och, zadwalająca latarka. Jak miło. Ojej, nie będzie nic strasznego. A co tam, co u was słychać? Jak tam w kwarantannie? Miałem chyba skończyć odcinek z Slendera, ale wracam do YouTube'a. A, zapomniałem. Anamir, przywitaj się, kurwa.
I love you.
Fuck you! No, na czym stanęliśmy? Bo stanęliśmy w miejscu, wyszliśmy z tego... Nie wiem, co tam było, flashback. Nie przypominam sobie, kiedy ja bardzo dawno nie grałem w Slender The Arrival. Bardzo dawno nie graliśmy w tą grę, ale nawet jakbym sobie przypomniał sobie... O! Okej! Przypominam se. Przypominam se. To miało być tak. Ale chuj. No dobra, wracamy. Co mamy do roboty? Odcinki będą nadal kontynuowane albo nagrywane streamem. I tak jak wiecie, to już wszystko będzie planowane. Na razie jest pusto, bo sam sobie nagrywam, sam do roboty. Ale piękne góry, powiem. Aż się napiję. Aż wygodne lasy, powiem wam tak, tu jest pięknie. Mógłbym zamieszkać w tym lesie, ale nie. Boję się, że skurczy, ktoś tu wyskoczy na mnie z mordy i takie kur... Nie, ja podziękuję. Ja za dużo horrorów się naoglądałem.
Okej, pierwszy znak misia. To mi się podoba. Ale co tam? Jak się to... Co się dzieje? Czemu się nie mogę ruszać? Halo? O, to jest flashback. Progress saved. Okej. Gdzie my jesteśmy? Charlie.
Charlie, lunch in 5.
Tym, do mnie wołają? Dobrze, mamusiu. No to co? To idziemy. Piękna plaża, powiem. Ty, ale gdzie my jesteśmy?
So beautiful in the summer. I saw a chirping. What kind of bird did you see that day?
O! Co tam się świeci? Co to jest? Okej. Zabawkę zdobyłem. Fajny początek. Ale do czego? Hmm? Instynkcje mi do czego. Będę musiał tam biec. Go, go, go. Tam jest. Ale na co mi to jest potrzebne? Oho, mam iść za tym? Dobra, biegamy. YOLO.
Don't get too dirty out there, Charlie. Be careful near the water.
Be careful water? Charlie chyba z... Nie wiem... <laughs> Czy mam kontynuować, ale chyba tak ma wpłynąć chyba fabuła tej historii. Nie wiem. Sam już nie wiem. Ale okej, idę. Kolejny zabawek, taki... To jest Tommy? Tu, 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 tu. Chatę, idź podź.
Charlie, lunch!
Charlie, obiad. Ale mnie nie ma.
Charlie! Do you know where he is?
I'm fine.
Where did he go?
I'm fine. To jest fine.
Charlie! Charlie, where'd you go?
Okej, zaczyna się teraz być creepy. Where fucking now?
Charlie!
Where am I? Gdzie ja jestem? Znowu zabawka. Chodźmy tam dalej.
Gdzie ja jestem?
Charlie!
Charlie, help me.
Charlie!
O nie! Co to jest? What the fuck? What the fuck? Biegnij, Charlie. Biegnij, Charlie.
Charlie!
Charlie!
To mnie coś goni?
Where are you, Charlie?
Gdzie ja jestem?
Charlie!
Charlie!
<gasps> Ja. Jak coś, to nie ja. Dzieciak powinien zostać na tej plaży i się nie ruszać. Coś ty pomyślał teraz. No okej, ale to jest dziwne. Skoro tutaj zabawka pluszowa tutaj została, to może Charlie żyje, tylko coś się z nim stało. Nie wiem, ja mam wrażenie, że został zabity. Ja pierdolę, ale żem się zesrał. Kurwa. Takiego horroru brakowało. Przy okazji pan Tobi <laughs> z mojego ramienia. Ja nie uwierzycie nawet. Ale mi Ja sobie wyobrażam horror. Połączenie z klimatem. Dobra, idziemy po górach, no co może nas czekać? Ale się przestraszyłem, myślałem, że jest wyjście. Coś tak myślałem. A tam po prawej co tam jest? Chodźmy. O. Jaj. No to było takie mocne. Rozumiem, że to jest takie straszne, nie? Ale żeby to coś, nie? Chyba myślę, że powinniśmy do tej tunelu pójść. Tak sądzę. Ale Charlie? Chyba, że tam droga prowadzi do coś innego. Gdzie mi się chce iść, nie wiem. Kaida. Trochę jest posrane, ale coś tu jest. Flara. Dziwne. Ktoś tu był. Ktoś tu był. Wyobrażę to sobie. Dobra.
Myślałem, że ktoś tam jest. Za dużo alkoholu. No. No dobra. No dobra. I want to die. I want to die. I want to die. I want to die. That to die. Chyba cały czas to jest pisane I want to want to die, want to die. Chcę umierać? To umieraj. Droga wolna. To jest creepy trochę. Okej. It's been doing some... Wiecie, ja na razie nie umiem po angielsku przetłumaczyć, ale mogę trochę wiedzieć, o co biega. O co tu zaszło. Ale całe szczegółów wam nie wytłumaczę całe. Wszystko wam nie przetłumaczę, tylko część. Ja nie mogę ci tego wytłumaczyć. Czyli coś jest z historią, okej. Mamy wideo. You need to play tab to pick up first. Okej. O czym to jest? O!
The date is September 19th. My name is CR, on site of the Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance. Let's see what we can turn up.
Inwestygacja! Uuu. Very creepy. Aha, i protagonista nie wziął flasha, a to jest bardzo potrzebna rzecz. Bo tu jest ciemno jak w dupie. Bez obrazy. Nie, nie jestem rasistą. Jeszcze. O, mamy tu jakąś kartkę. Charlie. I guess? That's creepy. Okej. Dom jest opustoszały, nic się nie dzieje, to nie wiem, no to jest trochę... O, beczki, ale nie można je ruszać. Wiem, że przycisk E jest tym przyciskiem. Tu mogę wejść? O, widocznie mogę. Dziwne, co to było. Okej. Co tam jest w tym w środku? Chciałbym zobaczyć. Hello? That's creepy.
O, kolejna historia. Rose. Trochę to zrozumiałem. Nie wiem, o co tu zaszło, ale chyba coś poszli się w coś chowanego i znaleźli, nie wiem, coś czarnego. Nie potrafię to wytłumaczyć. Ale okej. Jak dla mnie spoko. Spoko, no. No, tu drzwi są zablokowane. Ktoś tu musiał zablokować. A może tam potwór jest? Okej, tu nic nie było. Nie wiem, czego ja tu szukam. Creepypasty? Może szukamy o tym, kto tu zaginął. Uuu. Gdzieś musi być wejście. A... No come on! A. Byłoby wejście. A sprawdźmy samochód. Samochód sprawdźmy. Ja myślałem, że otworzy bagaż, nie? I będzie... O! Widzicie? Zawsze sądziłem, że crowbar się przyda do wyważenia drewna. Tutaj nic tu nie ma. Co ja mam tu inwestygować? Halo? Nie, naprawdę. Jest tu masakra, bo... Czekaj, czekaj. A bo ja muszę coś tu pociągnąć. Poczekaj. Jeśli to jest to przejście, to może być ta zagadka. Czekaj, ogarnijmy tą zagadkę wpierw. <gasps> Mechanizm! O ja, ale jest to ślepy. Nie, dobra. Może dlatego nie spojrzałem. Przepraszam. O! Jest progres, no i możemy iść dalej. Dostrzegam, że to jest gra horrorowa. Więc dobra, no idziemy dalej. Nie. Okej. Może ja tutaj nie wejdę. Dobra. Czekaj. Czekaj. Okej. Linek do Steama to jeszcze nic nie napisałem. Jakiej misji na to pytanie? A, chodzi ci kartoflarz o misję? Bo ja właśnie zacofałem się. Słuchaj, mam tutaj inwestygować jakiś dom. To jest... Wcześniej znalazłem jakieś tam nagranie. Nie, gramy jakimś postacią, nie wiem. Detektywem albo investigatorem, nie wiem. Okej. Mamy pełno... Jak coś jest tu pełne pole. Sweet.
Okej. Tu jest jakiś krzyż. Okej, tu już mi się miejsce nie podoba. Chodźmy tu. Okej, idziemy dalej. Kiedy Hot Challenge 16? Myślę, że weekend, albo za tydzień. Już zaraz będę coś tam robił. Tu jest piwnica! Oh boy! Co ja muszę tam iść? Dobra, muszę. Włącz zasilanie. Nie. Chyba się po raz drugi się zesram chyba znowu. Przestań migać. Kurwa, lubię, jak coś tu miga. Kurwa. O! Kasę.
Hello, motherfucker.
What the fuck is this? Może ja pójdę tam? Ja pierdolę, co to było? Boże. Chodźmy. Nie wiem, czego mam się spodziewać. Okej, wyszliśmy stąd. Jesus. Co to było? Dobrze, że nie podszedłem, bo... Ej, ale wyszliśmy z drugiej strony? Okej. To niepodobne, ale dobra. Mamy... Co to jest? Co to jest? What the fuck is this? Ale się sram. Kurwa. Tu mnie goni! Ja To nie jest Okej. Tu nie jest w porządku. Tutaj grozuje jakiś Ech, no tylko to masz rację, zesramy się tu i tu i zaraz. Ja Okej. Teraz możemy chyba wejść. Okej, sprawdźmy, co tu jest. Kurwa, dlaczego on zdecydował się wiestekować? O, kartka. Slender Man. To jest pusto. O, zdobyłem jakąś kartkę. Okej. Już powoli. Halo? O, obejrzeliśmy się chyba bez tego, nie? A ciekawe, co było po prawej stronie. Pewnie jakieś wskazówki, ale... Już myślałem, że mi to mordy mi coś wskoczy. Z pyska tak biegnie do mnie. Myślałem... Co to jest? O! Klucz do bramy. Interesting. O, co to jest? Backrow, Georgia Madison, Franklin, James Madden. To jest jakieś zdjęcie chyba rodzin. Albo założycieli. Te włosy. <laughs> Dobra. Ja już widzę. Ja tu czytam Messengera. Ja was kurde nie mogę odpisywać. A ja tu wiem, co oni odpisywali, ale tego nie powiem na głos. <laughs> Dobra, no. Co, zdobyliśmy bramy, czyli co, mamy się wrócić? No chyba ich po... Ja znowu chyba będą... Ja nie... O nie. A po co było nam gate? To jest drzewo. To jest takie drzewo z domu. Okej, ktoś tu się ruszył. Nie róbcie tak. Ja. Co tu się będzie działo, to nie wiem. Boję się, jakby tu wyskoczył z mordy. To byłby zajebiste. Jedna odpowiedź mi zostaje, że mamy się tam wrócić. I tam chyba włożyć kluczyka, bo nie jestem pewien. Jak wysyć ta kartoflarz, no kur...
Ktoś z prawej biegnie. Go, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Chodźmy stąd. Jest brama. Okej, jesteśmy uratowani. Holy Jesus. No nie. No to żeś wybrał dobrą porę na inwestację.
Surprise, motherfucker.
Kurwa. Widzieliście to? Kurwa, zanim się odwróciłem, coś czułem, że za plecami stoi Slender. Ja się zesrał. Co mamy tu? Salvation. Nie rozumiem, o co tu chodzi, ale tak jest taki napis tak zbaskrowany. Jak mogłem być ślepy? In manifest... Taka manifestyczne zło? Czego nie mogłem dać tej starej legendzie umrzeć? Mogłem je spalić. Rodziny od tego demona. Send it for... Kurwa, napisał tak. Kartoflarz, dzięki. Kurwa. No to... We never go <laughs> Instagram. Has the no one will see bear this burden. Okej. Co się stało? Ja Wiecie co ja wcisnąłem Escape'a. Co teraz? Nie wiem. Co teraz?
Barden Madison. No jak wróciliśmy teraz tutaj. Okej. Zabrałeś. The fuck. Ja. Ja. Spier. Żem się zesrał. To się drze jeszcze bardziej niż sądziłem. O, o. Wywalił te drzwi. Mam Widzowie, mam Zaraz to ginę. Co to kurwa jest? Się pytam. Ja pierdolę, serce mi napierdala. To ja nie... O, czekaj, nie, tu jest wyjście. Okej, pominąłem. Wow. Jo! You people run, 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 run. To jest. Kamera puścił. Ale się zesrałem. Tego się nie spodziewałem. Co to jest? Okej, wróciliśmy do rzeczywistości. Ja pierdolę. Kolejne wideo. Czym to jest? Okres jest zapisany na tej scenie. Okej. Jest tutaj. Kto? Mamy tu chyba zamknąć wszystko. Ona powiedziała. Why? Ja pierdolę.
Wszystko, drzwi chyba mam zamknąć, jak słyszałem. Okej. Zamknij te drzwi. Uuu, on tu jest! Ja pierdolę. Drzwi są zamknięte. On tu jest. Slenderman. O! Ja się zamknąć.
I need to hide.
Hide in your room. Why? Okej, do pokoju. Go. Jo. O ku... No to ją wypi...